Cześć wszystkim i witajcie. W tym filmie pokażę sterowania gesty na słuchawkach JBL Quantum 360X. A zaczniemy od pierwszego pokrętła. To jest głośność czatu i gry. Więc jeśli chcesz zwiększyć głośność gry, po prostu przesuń w górę do ikony Gamepad. A jeśli chcesz zwiększyć głośność czatu, po prostu przesuń w dół. Tutaj mamy ten ikona człowieka. Więc po prostu przesuń w dół. Następne mamy kontrolę głośności, pokrętło, aby je zwiększyć. Po prostu przesuń w górę do plusa, a aby je zmniejszyć, przesuń w dół do minusa. Następne to wyciszanie i włączanie dźwięku. Aby wyciszyć mikrofon, naciśnij na niego, a aby go włączyć, również naciśnij. A ostatnie co mamy to przycisk zasilania oraz przycisk połączenia właściwie. Więc przesuń w dół, aby wyłączyć słuchawki, przesuń w górę, aby je włączyć, przesuń w górę i przytrzymaj, aby wejść w tryb żartu. I to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli uznałeś to za pomocne, rozważ subskrypcję kanału i zostaw lajka pod filmem. To dla nas naprawdę ważne. Do zobaczenia później.